Kochani rodzice, przychodzę do Was z pomocą, bo podejrzewam, że tak jak ja zastanawiacie się, co robić z Waszymi pociechami, bo ja czasami już nie mam <laughs> pomysłu. Wiadomo, jest czas do nauki, jest czas, żeby podszkolić się, podkształcić. Ja mówię w imieniu dziecka w pierwszej klasie podstawówki. Zawsze gdzieś tam w międzyczasie przelecieliśmy jakąś tam krótką czytankę, żeby mógł podszkolić czytanie, pisownię literek, bądź jakieś krótkie takie, wiecie, 8 plus 2, 8 dodać 2, 3 plus 4 i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy już ten czas taki, wiecie, uczenia się, tych odrabiania lekcji, wysyłania zdjęć do nauczycieli i tak dalej, i tak dalej mija, zaczyna się robić powoli grubo. <laughs> I podejrzewam, że wy już macie to przerobione i my też już powoli zaczynamy mieć dość takich rzeczy. Gry pomagają, nie powiem, że nie pomagają nam. Mamy jednego pożeracza złotego czasu. On po prostu to nieraz może trwać 5 godzin i jeszcze nie wiemy, kto wygrał. Więc polecam Monopoly, ale nie każdy ma gdzie kupić, bądź gdzie dostać po prostu. No oczywiście kłania się tutaj szeroko i głęboko Allegro, ale moje propozycje są takie. Na przykład warsztacik chemika. Jest to niedrogie, to jest z firmy Trefl, także wspieram polską gospodarkę. Woo! Ale oprócz tego są tutaj, no w tych czasach to nie jest nic wyjątkowego, że są rękawiczki, <laughs> ale są w zestawie rękawiczki. Są kubeczki, są dwa balony, jest taka pipetka z dozownikiem tam produktów, które będą nam potrzebne i opis, bo nic więcej tu nie ma. Bo do zrobienia eksperymentu potrzebujemy coś, co jest już w domu, teoretycznie ocet i soda. Ja nie mam sody, więc przekładamy eksperymenty na weekend, ale to jest tylko takie, wiecie, polecenie, bo fajna sprawa, dzieci będą się cieszyć i tak dalej, i tak dalej. Ale moja propozycja jest taka, przygotowujmy się już na święta Boże, <laughs> na święta wielkanocne. Pamiętajmy o tym, że mimo, że jest ciężki czas, te nasze dzieciaki chcą mieć Wielkanoc, chcą mieć zająca, chcą mieć jaja, chcą Żeby było ładnie, wiosennie, wesoło, nawet i nam będzie przyjemnie w takim klimacie się, wiecie, dostosowywać do tego, co się dzieje na świecie, bo kolorowo nie jest, ale w naszym mieszkaniu, w naszym otoczeniu możemy zrobić tak, żeby przyjemniej i kolorowo było. Na przykład my zasadziliśmy <laughs> dzisiaj rzeżuchę. Tak po prostu na święta, żeby była do kanapek na zdrowo. Zobaczymy, jak to będzie. Mamy rzeżuchę. Mamy też już kupioną ziemię. Mieliśmy siać na balkonie kwiaty, ale przełożyliśmy to, bo zaczął padać śnieg. Ale też będziemy sadzić cebulkę po prostu na szczypior. Już niektóre nawet puszczają już taki szczypiorek. Więc tak, mam jeszcze tutaj taką typowo małą cebulkę na właśnie tak zupełnie na szczypior. Także tak. Trochę zajęć będzie taka, wiecie, odskocznia od tego, co się dzieje. Można wyjść na spokojnie na balkon, ubrać się troszeczkę cieplej, wyjść na balkon, popatrzeć, co się dzieje na świecie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy na świecie. Dookoła nas. Z taką pomocą przychodzą do nas na przykład patyczki. Wyobraźnia po prostu dzieci nas, znaczy mnie przerosła. To jest praca mojego Stasia. To jest <laughs> praca mojego partnera. A to jest, przepraszam, dinozaur był mój. To jest praca mojego dziecka. To jest dragon. To jest zrobione z patyczków, to są kościotrupy z patyczków do uszu, higienicznych. Prosta sprawa. Po prostu wystarczy w odpowiednich miejscach je poucinać, poprzyklejać i mamy kościotrupy. To jest po prostu coś bajecznego. Fajnie można się pośmiać, można się powygłupiać i tak dalej. Czym my bawiliśmy się, jak byliśmy dzieciakami? Oczywiście, że pieczątkami z ziemniaków. Powiem Wam, super zabawa, <laughs> można się usyfić. Mamy tyle czasu, że można to posprzątać. Można zagonić dzieci do pomocy, więc one też wtedy mają jakieś tam zajęcie. Powiem Wam, też jest przednia zabawa. Z dziećmi nie ma problemu zainteresować ich do czegoś kreatywnego. Plastelina. Rzeczy z plasteliny, patrzcie. No to po prostu... A, i tutaj też są przyklejone kwiatuszki zrobione z makaronu. O! Z makaronu. <laughs> To jest po prostu makaron pomalowany zwykłymi farbkami. Nic wyjątkowego. Po prostu Pomalowany makaron i on służy do wszystkiego. Można go przykleić do kartki, na której narysowano jest, może inaczej, można zrobić to dowolną techniką, kilka technik na jednej kartce, typu wyciąć z bibuły trawę, zwinąć, przykleić z bibuły, można wyciąć z wycinanek trawę, narysować biedronki, namalować motyle i między tym gdzieś te kwiatki z makaronu przykleić. Tak, można zrobić, do czego zachęcam, pocztówki wielkanocne, takie laurki. Na przykład można skorzystać z waty. Podejrzewam, że większość z nas ma taką zwykłą, tradycyjną watę w domu. Baranek z waty, po prostu, wiecie, my byliśmy dziećmi, robiliśmy takie rzeczy, nas to interesowało, no może nie wszystkich, ale interesowało dzieci i podejrzewam, że w dzisiejszych czasach jest tak samo. Dzieci będą szczęśliwe, że mogą spędzić z nami czas, mogą powyklejać z waty baranka, to będzie bardzo fajne, bo klej będzie się kleił do paluszków, wata będzie się kleiła do tego kleju i już zaczyna się jakaś tam, wiecie, zabawa. Z bibuły możemy porobić kwiatuszki. Z tych kwiatuszków można zrobić naprawdę różne rzeczy. Można zrobić z sztywnej kartki papieru ramkę do obrazka, na przykład właśnie z baranka z wełny i w 4 rogi, czy tam w 3, albo w jednym rogu 3 takie kwiatki przykleić na ciepły klej, albo jakoś może w jakiś inny sposób można to zrobić, nie wiem, nie mam pojęcia, ja na ciepły klej stawiam zawsze w takich sytuacjach, więc poprzyklejać i naprawdę to jest coś pięknego. Można w taki sposób zająć dzieci, żeby, wiecie, żeby jednak troszeczkę coś kreatywnie czasu ze sobą spędzić. Raczej wydaje mi się, mam nadzieję, że troszeczkę Wam podpowiedziałam, co można ze sobą z tymi dzieciaczkami porobić. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa! I napiszcie mi, czy Wy już też coś takiego właśnie kreatywnego robiłyście ze swoimi dziećmi? Czy grałyście w gry planszowe? Czy macie jakieś może lepsze, fajniejsze pomysły na zajęcie czasu dzieciom? Dobra, trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!